No hej, siema, siema, z tej strony Wilson, zapraszam was na luźny odcineczek z Pandory MT2 sezonu drugiego. W tym odcinku również macie konkurs 50 zł w tych smoczych monetach. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, stawić łapkę w górę i dać komentarz. W komentarzu oczywiście swój login. A więc zapraszam na film.
Zobacz, u mnie szóste, siódme, nie? Także... No nie ma źle. No, wiadomo, jeszcze idzie to podciągnąć, nie? Nie było kiedy, to już teraz rób. <laughs> Obiecałeś mi. Mapa jest? Jest mapa. O, tu stąd PDK będziemy mieli jednego, nie, jednak nie będziemy mieli. <laughs> A, szóste, siódme z Isa, to tutaj. Tak. To jest, tego sobie zrobiłem. A z Isa też mam doładowanie, tylko jeszcze fryzurkę by pasowało, nie? Dorzucić, o to chodzi. Sorry, nie strabiłem. Chodź tu, zabiję cię, dropniesz trutę i my jesteśmy kwita, bo ponad 30 szkat, grubo, a więcej, 40 i ani jednej szkatułki, ani jednej truty, nie? To trochę słabo bym powiedział. Nie mam szczęścia. Dobra, otwieramy i dziadostwo. Trzeba być w czepku urodzonym, widzowie, żeby takie coś wydropić. Idziemy oddać biologa. Teraz będą matowe lody. Będzie easy, widzowie. Ktoś tu do mnie pisze, siema, pomożesz coś na start? O. Nie robimy wstecz, no pewnie, że ci pomogę, ziomuś. Gdzie ty jesteś? Siema. O, <laughs> ale mu pomogłem. <laughs> Sorry, auto. <laughs> Chodź tu. Chodź tu, weź, na zmianki mu brakło. Dajmy mu z 20. Coś będzie miał na zmianki. Co bym ci tu mógł dać, proszę pana? Tam możemy ci dać takie... A czekaj, nie. No bo ciul, w sumie no. Możemy dać mu takie rzeczy, to mu zawsze coś pomoże. Trzymaj. Ja sobie i tak dokupię, to easy. Już nie czytał, nie? Poszedł, ani nie przeczytał, nie? <laughs> Nieźle, nie? O kurde, to wariat jesteś, jak nam dorobisz, nie? Nie boisz się. 150 obrony.
Dostaliśmy, to zawsze coś, nie? No i dobra, a widzowie, kto nowy na kanale? O, wywaliło mnie, czemu? Kto nowy na kanale? Zapraszam do subskrypcji kanału. A my co? My lecimy z... Jestem Osebek, siema. 31 level. Siemano, siemano, witam. Zaczynasz, Sebek? A to ty tutaj byłeś, widzisz, duża ryba. Duży karaś, kurde. Ty byłeś, a. Spoko, nie ma problemu. Nie będę ci odpisywał, będę ci mówił na czacie. A my szukamy. Ej, widziałem, że karasie poszły w dół, widzowie. 350 już są, widzicie to? Czekamy czy kupujemy już tam 10 sztuk? Patrzcie. Po 300, jakby ktoś chciał, to kupię od razu. Ale są kozacy, co są twardzi, po 500 wystawiają, ale tam mu nie zejdzie za miesiąc. O, 330 to już można go by było wziąć, gdyby się miało. Tak. 10 do oddania. No ja wiem, że dyszka. A 27 musiałeś kupić? Nie strasz mnie. Dobra. Muszę patrzeć, czy bomby nie ma, chociaż ja nie mam tyle kasy. No dobra. Ja już w ogóle nie mam kasy. Oj, oj, to wszystkie bryłeczki mi pójdą. Dobra, to nic. Tam ile mi przyjmie. No ile mam kasy, tyle kupię. No co mam zrobić? Ile mamy? 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13. Kupmy na razie, zobaczymy, ile szef przyjmie. Gdzie on jest? Czekajcie, bo ja go nie widzę, nie? Tu stoi, kurde, dobra. Gubiłem go, nie? Mam rybę! Za duże karasie nie wiem, jak zrobimy, to zobaczysz, nie? 9 ryb. Ale to trzeba z 27, a 8. O kurde, to początek dobry, to nie chcę wiedzieć, jaka końcówka będzie, widzowie. O, 7. 6. Co to kurwa? Przepraszam, ale... No i właśnie się zaczęło, już mówię. Rzućmy okiem. O, idealna, 5. E? Można? Można, widzowie. Nie wiem, co się daje, staje za karasie, ale jakoś warto. Nie, ja jeszcze mam chorobowe do końca tego tygodnia, następnego tygodnia zaczynam pracę, widzowie. Także zmienimy na pewno godziny live'ów, pewnie będzie później, bo dopiero po 15 wracam z pracy. 3 razy w tygodniu, wiadomo, będą live'y, czasem 4, zobaczymy, jak się wyrobię.
Ale zobaczymy wszystko. Jakoś to pogodzimy wszystko. Dobra, musimy kupić to. Ej, od niego było szczęśliwe. Który to był? Ten. On ma szczęśliwe ryby, kurde. Kupmy dwie. Zobaczmy, ile spali teraz, ale... A wy widzowie po pracy już? Kurde, taj. Już nieszczęśliwe? To teraz musi być droższe na koniec. Jeszcze jedna ryba, widzowie. Kurde, ale fajnie. Się podniecam, bo to drogie dziadostwo. Troszkę. Czy widzowie po pracy, czy w pracy? O, 500 PZ dostaniecie. Na stałe. I szkatułkę. Szkatułkę. Dobra, to szkatułki do kolekcjonera, nie? Nie wiem, to była wodza orków. Oskar, ty mi tam pilnujesz miejsce? O, dziękuję za subika, Sebek.
Sebek subskrybuje twój kanał.
Albo pewnie zasubskrybowałeś wcześniej i doszło. Dopiero. Dobra, Pedek. O, diament. To nic, dobry i diament. Okej. Grasz Metina, więc luz. No to kurde, zajebiście, nie? Co to za żetony, widzowie? Co to było? To lognąć chyba. Czekajcie, dajcie mi. Dajcie mi lognąć. Dobra, tam mamy biologa do oddania, pomoc w łowieniu. Co ty chcesz teraz, szefie? Takie drogie? Tu ile te rybki chodzą, nie? Karpie teraz. Okej. To karpie drogie. Tak? O, to super. Jak znajdę spota, to super. Ojej! Nie, to czekamy, aż będzie przypełnione, nie? Poczekamy sobie, widzowie. Mi się nigdzie nie spieszy. A jak nie, to kupimy na S1. Ty, faktycznie, kupiłby na S1, no to nie, bo to zniknie, kurde. To nie zginęło, to ja też będę znajdował. Dobra, to za drogie na mnie. Także to odpuszczamy. I lecimy. O. Matowy lód. Nie mam matowych? Mam jakieś, ale to mu z plusem. <laughs> To do widzenia. Dobra, matowe lody. Po ile? Wykąsiłbym. Nie powiem, widzowie. Co tu jest? Ja mam pytanie, możesz mi... Dobra, trudny. To będzie łatwe czy trudne? Trudne, Dolina Śmierci. Gdzie będziemy walczyć? No i już będziemy jechać. Co to jest za postać? Ninja?
I take you to the candy shop.
Widzicie, widzowie, zarobiłem suba. No i dobra. Stoimy trochę nad nim, bo może zaraz zejdzie. Niech chłopaki sobie expią. Terem, terem. No ja za dużo do tych mobów. Czego zaznaczyć. Zamieszanie jak. Gdzie on jest? Lognął? Dobra, lognął chyba, nie? Miłego tam. Spoko, nie ma za to. Tamten ból, jak ci ktoś wejdzie, kurde, i ma trochę kół zrobione i ci odbija spota. Siedzisz sobie na spokojnie, expisz. To jest trochę denerwujące. Oddaliśmy matowego. Widzowie się matowe oddaje. 20, pół godziny teraz, ten tydzień to będę oddał. Muszę się dogadać z tym tu sąsiadem, co tam expi. Czekajcie, ja muszę go znaleźć. To sobie przygotuję wiadomość. Jakie gówno, no. Usuwa ci wiadomości, ja nienawidzę tego, nie? No i patrz, nie da się pisać, kurwa, na tym, to jest tragedia, nie? Czekajcie, ja go znajdę, będę musiał na szepcie mu napisać. Muszę go znaleźć, nie? W międzyczasie mu spota wezmę. No to gdzie to tak? <laughs> Jakbym miał te dwa spoty i dwa CH, to ja jestem uchachany, jest dość. To mi starcza. Także tak to wygląda, widzowie. No a co do tego, czy się wybiłem? Jeszcze do wybicia daleko, ale bardzo mnie to cieszy, że mam tylu widzów, nie? Bardzo wam dziękuję za to. Uciekł mi, kurde. Szefie, stój, bo strzelam, focha. A mój. Okej, to czyli będziemy, dobra, jak expi godzinę to...
Okej, to my tu będziemy ekspić. To ja tu ekspię, nie będę się ten... A jak, Szysza, chodzisz po tym? Chodzisz koło samochodów, jak przychodzisz, to co? Patrzysz w auta, w szyby, co? <laughs> Ja chyba ze dwa razy podchodziłem do stówy, nie? Razy, później za drugim razem już poszło. Na easy, nie? A jak? Nie da się. Każdy jeden. Kto ćwiczy, to wie, kurde, że idziesz, patrzysz samochód, to... A fajne szyby są w samochodach, bo to powiększają, dobrze widać. <laughs> Że jest zajebiście. O, mamy spota. Patrz, tu jest pot, kurde, widzowie. A to już idzie leci. To już będzie leciało, nie? A no to wiesz, ale ja ci powiem, że dużo rowerem idzie zrobić, nie? Jak masz coś tam porobione. Tylko ja masz ścięgno naderwane, to też lipa, nie? Kolega mówi, pytam się, co robisz? Siedzę na komputerze, mówię, to zejdź, bo zepsujesz. <laughs> Już se dobij tego spota, ale... Do prokuratury zadzwonię, będzie miał przyjebane, nie, gościu? Nieładnie tak psuć. No Możesz się ogarnąć? No i? <clears throat> Zaraz będziesz grać for fun. Na mandolinie. Tak, widzowie, tak. Gra for fun. Ubierze kół i będzie loga i ciasne drzwi.
Ale. Szkoda zdrowia, nie ma co, nie ma co, trzeba się, ten, jak to się mówi, ogarnąć, opanować i bez tego. I for fun. A weź ty, aby ona siedziała na spocie, weź jej zbij to. O Jezus Maria. To for fun. Zmienia cecha jak pierdol... Ja nie wierzę, zawsze się... Poważnie, zawsze mi się jakiś jeleń trafi na live, że sobie ekspię na spokojnie. Nie będzie spokojnie, kurwa, nie? Dobrze gadam widzowie, czy źle? Ja wredna, nie? No i złego. No i ciekawe, na którym będziemy gonić jeden. Jedynka będzie teraz. To za piszon jakiś, nie? <laughs> Dobra, ja się muszę skupić na expie, nie na lataniu za nią, bo tylko o to i chodzi, nie? Tylko i wyłącznie. I zmienisz ten? O ty kurwa. Niemiło. Nie, mam to na szamana, mam. No i właśnie. Ubierz się grubo i czekaj długo, nie? Walki o spoty. No nic no. No i takie granie. <laughs> Nie dojdą do ciebie. Już będą przy mnie zabici. O Jezus Maria. No dwa. Co ona ma za dzwoń, że ona tak bije? Tyle ma luda włożone? Wszędzie?
<clears throat> Jeszcze trochę wam powiem, widzowie, że za granie w Metina będzie szkodliwe płacone, nie? <laughs> Będą wam płacić szkodliwe. Wbij na nasz serwer. Wypłacamy szkodliwe. <laughs> Uszczerbek na zdrowiu, nerwica. Tak, normalnie to bym mu odpuścił bez żadnego problemu. Jakbym wiedział, że mam gdzieś inny spot czy coś, wyjebane w walkę z takimi ludźmi, nie? Bo to bez sensu. Tylko jak nie wiecie, że nie możecie spota nie znaleźć albo szukać pół godziny, a już straciliście pół godziny na szukanie, czy tam czekaliście, no to tak też słabo trochę tak odpuścić spota, nie? Dobrze gadam, czy źle gadam? Bo już wiem, co to myśleć na ten temat. No z jednej strony się denerwujesz tylko i jeleniom debilom się powinno odpuszczać ogólnie, ale nie wiem. Ale znowu też, jak tak będę odpuszczał co chwilę, to nie wbijesz levela w życiu. No i co wy na to? Co wy na to mi odpowiecie, widzowie? Tak z ciekawości, no. To już poszedł? Już mu się znudziło? Przecież mu się dobrze ekspiło, kurde. Jeszcze chwilę, dociągniemy jeszcze te 4-5 minutek i zobaczymy przez 3 godziny, ile zarobiliśmy, widzowie. Idziemy zamienić na bryłki, ile zarobiliśmy, widzowie. Sklep ze sztabkami. Także to zarobiliśmy poza 3 godzinki. 3 godzinki expa. No, 20 bryłeczek. I w pysk. Co to jest? Sura, szaman, co to jest? Już w kółeczku jestem. Także tak to wygląda. 20 bryłeczek zarobione. Do tego mamy 18 broszurek, 9 smoczych ksiąg. Jeszcze rękawica mamy na minutę, ale to mniejsza. Nie zwróciłem na to uwagi. Myślałem, że ich się dawno skończyła. 2 godziny z rękawicą, nie? Także to, żeby podkreślić, żeby to wybrzmiało, widzowie. Krwisty kamień 7, 7 kryształ życia i 2 szmaragdy. I 69 sakiewek i 12 kryptonitów. Także taki mamy drop. A, jeszcze przepraszam, 11 mitycznych kluczy, nie? Także taki dropik jest. 10 kyky, 20 bryłeczek, 3 godzinki. To jak wam się podoba ten wynik? Dobry czy słaby? Widzowie? Jezu, jaki oblężona. Wejdź tą postać, kurde. No i trafcie w sklepik teraz, nie? Poważnie ludzie tak lubią siedzieć w tym?
Tragedia. Dziękuję wam za dzisiaj. To już jest po 18, ja już kończę. Widzimy się w środę o 14 znowu. Też do 18. I co? Dzięki wam za dzisiaj, za aktywność, za fajnie spędzony czas. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście i to. Zapraszam was na kolejne live'y i widzimy się już niebawem. Nara!